Ostatnio w jednym ze stacji radiowych zostałem zaproszony, jedna z pań, którą rozmawiałem, powiedziała, że wzięła badania, że młodzi ludzie, tak zwane zetki, tak? Zetki czy teraz alfa są? Alfa. Oni chcą pracować krócej i więcej zarabiać. Bardzo dobre, naprawdę uważam cudowne. Jest taki zawód, gdzie pracuje się bardzo krótko i bardzo dużo się zarabia. To się złodziej nazywa.
O ile się nie wpada.
Nie, chodzi o to, że jeżeli będziemy, i ona mówiła to z euforią i przekonaniem, że to jest bardzo innowacyjne, że tak młodzież myśli. No. Nas uczono, że chyba trzeba troszkę dłużej popracować, żeby osiągnąć wynik. A im się daje przekonanie, traktuje się za innowacyjne myślenie, jeżeli krótko, szybko i nagle, to będą mieli krótko, szybko i nagle.
Ja tak ostatnio taką przykrą rozmowę słyszałam, idąc ulicą, dwie młode dziewczyny, nastolatki, i jedna mówi do drugiej: jak nie rozmawiałaś o tym ze swoim psychologiem, to ja z tobą nie będę o tym rozmawiała. Przecież kiedyś po to była przyjaciółka, żeby porozmawiać z, z nią właśnie o wszystkim. I teraz
Nie, go, jeszcze gorzej było, Katarzyna. Kiedyś do tego był konfesjonał i ksiądz.
mama, żeby otrzeć łzę.
Największy psychiatra i psycholog. Tak. Przychodził. I wiecie, czym się różni ksiądz od psychologa współczesnego? Taka zagadka. Proszę księdza. Czym się różni? Co ksiądz mi da na zakończenie spotkania? Rozgrzeszenie, odpuszczenie. Ja wychodzę z przekonaniem, że ktoś mi odpuścił. A u psychologa wraca się, no to rozkminimy dalej.
Z rachunkiem.
To się połóż, to jak to było? To ojciec, matka, a może głębiej, i jeszcze głębiej, i jeszcze raz porozmawiajmy o tym. Jak jesteś włożony w taki stan dalszej dyskusji o tym, no to jest kłopot. I to jest coś nadzwyczajnego. To jest też, drodzy Państwo, fajne, bo jak się patrzy na sposób rozwiązywania problemów psychicznych, to w jedynym przypadku, to jest przy zmianie płci, Katarzyno, lekarze odwracają logikę, tak?
Taka afirmacja.
Czyli w każdym innym wypadku, jeżeli przychodzisz i mówisz, że masz drzazgę, to lekarz wyjmuje ci tą drzazgę na z nogi. Nie afirmuje, nie mówi, wyobraź sobie tą drzazgę i idź za drzazgą. No. A są takie metody leczenia, w którym się afirmuje, czyli utwierdź się w twoim przekonaniu. I to jest zadziwiające, co powoduje, szczególnie wśród młodych ludzi, krzywdę na całe życie, jeżeli rzeczywiście podąży się za błędnym rozumowaniem. Idziemy dalej. Zdrowie.
Dalej, drodzy Państwo.
Tak, jeszcze, jeszcze zdrowie. To już, to jest kolejna kwestia. Zdrowia jest dużo kwestii, ale wybrałam te dwie. To zdrowie psychiczne młodych, a druga rzecz, e, suwerenność lekowa. To jest z doktorem Arturem, to już myślę po dwudziestym drugim, dobrze mówię?
To było w dwudziestym drugim roku, Katarzyna.
Zrobiliśmy taki raport, farmaceutyczny wyścig narodów. Znowu zmieniając dyskusję w Polsce na temat suwerenności lekowej, bo zaproponowaliśmy wskaźnik suwerenności lekowej, pokazując, jak jesteśmy niesuwerenni lekowo jako Polska na tle innych narodów. Ten wskaźnik pokazuje to, jak duże zapotrzebowanie własnego społeczeństwa pokrywamy pro, krajową produkcją leków. I proszę zobaczyć, jak najwyższe, naj, najwyżej e, mają niektóre państwa, Szwajcaria. E,
Szwajcaria ma dziesięciokrotność swoim potencjałem produkcyjnym możliwość pokrycia własnego zapotrzebowania. Polska, żebyśmy dobrze to zrozumieli, tylko trzydzieści procent leków w aptekach jest lekami polskimi, siedemdziesiąt procent to są leki zagraniczne. Ktoś może powiedzieć, że to jest nieistotne, przecież można leki kupić. Wtedy, kiedy następuje zerwanie łańcuchów dostaw, jest ogromny problem z zaspokojeniem potrzeb krajowych leków. My produkujemy przede wszystkim leki drugiej generacji, tak zwane leki generyczne. A one są tańsze w uzyskaniu tego leku. Koszt leku generycznego to jest wygenerowanie takiego leku, to jest piętnaście milionów złotych. Koszt pierwszego leku pierwszej generacji to jest wartość osiem, to jest dwa, osiem miliardów złotych. Taki jest łączny koszt. To powoduje, że byśmy wydali wszystkie nakłady na badawczo-rozwojowe w Polsce, to tam cztery leki byśmy robili. A potrzeb w kategoriach leków jest bardzo dużo. A P I, czyli substancji czynnej, z której się produkuje leki, których jest pięć tysięcy rodzajów, produkujemy w śladowych ilościach około siedemdziesięciu rodzajów. W śladowych ilościach. W kilogramach, a nie w tonach, tak jak produkuje się na świecie. I teraz, jeżeli nie mamy takiego mechanizmu, potencjału produkcyjnego, jak powiedziałem, stajemy się niezwykle uzależnieni. I to jest ciekawe, drodzy Państwo, bo my wykonaliśmy dwa raporty w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z profesorem Gierelakiem, to jest szef Wojskowego Instytutu Medycznego, który pisaliśmy, co się stało w pandemii, zerwanie łańcuchów dostaw, katastrofa w zaopatrzeniu lekowym. I potem w dwa tysiące dwudziestym drugim ten raport. I drodzy Państwo, w międzyczasie jest wojna i ministrem obrony narodowej jest też lekarz i sytuacja całkowicie jest ignorowana. Czyli nawet człowiek, który powinien rozumieć tę mechanikę, ja nie, ja nie oczekuję od niego, że będzie ministrem obrony narodowej, bo na wojsko, na obronności się nie zna, ale przynajmniej mógł zabezpieczyć leki pola walki.
Czyli rozumieć, że to jest potrzebne. Rozumieć z jednego powodu. Liczba Ukraińców przywożonych do Polski, leczonych w Polsce, spowodowała, że dzisiaj mamy ogromny deficyt w N F Z. Jak Państwo zastanawiacie, czemu czterdzieści miliardów nam brakuje, czterdzieści miliardów złotych rocznie. A nam się twierdzi, że sześć i pół miliarda tyle kosztowało wsparcie medyczne dla Ukraińców. Naprawdę? sześć i pół miliarda, czterdzieści miliardów deficytu. No jakoś mi się te liczby nie składają, drodzy Państwo. Proszę.
Jeszcze teraz w wyniku, że raport we Francji, że francuski rząd wydał zarządzenie, że do dwa tysiące dwudziestego siódmego mają zwiększyć miejsca w szpitalach na przyjęcie ludzi. Pytanie skąd?
Nie no, wie Pan, jak będą szpitale, jak będą miejsca, miejsca przyjęcia pacjenta, to pacjenta zawsze można wygenerować. Spokojnie. Proszę wierzyć, że rząd francuski wie, co robi, a głównym celem takich zdarzeń jest kradzież zasobu ludzkiego, czyli białego człowieka, którego trzeba wylokować w przestrzeń, która tego białego człowieka potrzebuje.
Rzucić wojnę.
Więc dziesięć milionów ludzi już ukradziono z Ukrainy, a Polska ma dwadzieścia siedem milionów ludzi, to co za problem, jak dziesięć milionów się zwinie. A w jaki sposób spowodować, żeby naturalnie się przesunął naród? Znaczy naród. Członkowie społeczności, biali ludzie. Wystarczy zdangeryzować. No to mieliście Państwo pierwszy przykład. Fejkowe drony odlatują. Premier mówi, że jest wojna we wszystkich mediach. Wojna, wojna, wojna. Jeszcze rozsyła się e, informację przez R C B, że staje się niebezpiecznie. W kilku miastach puszcza się e, syreny alarmowe. I co się z narodem dzieje? Naród zaczyna dygotać. My jesteśmy rozdygotani. Kto najpiękniej, drodzy Państwo, nas maluje na obrazach? Malował na obrazach, pani profesor.
Jan Matejko.
Kossak malował inaczej, kogoś innego. Matejko, jak spojrzycie na obrazy, to jest jedyny, który uchwycił polskość. Pełne rozdygotanie. Przyjrzyjcie się. My cały czas drżymy. I nas się wprowadza w stan drżenia. Straszy się. Dangeryzowanie jest cudowne, bo Polak przestraszony jest najłatwiejszy w procesie ulepienia określonego zachowania, które jest potrzebne. Co nas uspokaja? Kościół nas stabilizował. Kościół nas uspokajał. Przypomnijcie słowa Jana Pawła drugiego, jak on uspokajał. Spowodował, powodował, że to dygotanie nagle zatrzymywało. Człowiek nagle, ojej, no można spojrzeć inaczej. No ale to dzisiaj się walczy z Kościołem. Bo przecież trzeba dalej dygotać.
Tak, lecimy dalej. Tak, po szóste pokój.
Wojna nie ma w sobie nic pięknego. Naszym wspólnym interesem jest to, aby obywatele nie ginęli na wojnie. Państwo ma chronić obywateli i jako priorytet mieć ustalone, aby obywatele nie ginęli na wojnie. Ja, szanowni Państwo, w zeszłym roku też przy wsparciu pana doktora i profesora Witolda Modzelewskiego od listopada do lutego prowadziłam akcję Twarzą Matki przeciw wojnie. I zrobiłam taką sondę, w niej wzięło udział prawie cztery tysiące matek. Odpowiadając na pytanie, czy zgadzasz się, aby Polska przystąpiła do wojny z Rosją. Tam było tak też rozmowa była i w mediach, i, i na stronie internetowej, która była temu poświęcona. Właśnie była kwestia tego, że to matki, ojcowie także, najbardziej cierpią na wojnie, bo tracą swoje dzieci. No i uważam, że jako matki powinnyśmy temu przeciwdziałać. I ta akcja była skierowana właśnie temu, aby przeciwdziałać. Nie wiem, na ile akcje społeczne przynoszą, e, przynoszą swój skutek, ale mam nadzieję budzić. Budzić kobiety, bo każda z pań ma syna albo córkę, która może o wojnie tylko ucierpieć. Politycy mają gorące głowy. Ja tam jakiś taki wiersz napisałam jeszcze wcześniej. <laughs>
To tu po prawej stronie, drodzy Państwo, jest wiersz.
Bo ja też poetycznie.
Bo pani doktor, podobnie jak profesor Modzelewski, reaguje na zdarzenia poezją albo pisaniem, ale profesor Modzelewski to jeszcze rzeźbi
Że poli... Maluję.
i maluje.
Politycy mają gorące głowy. Chcą się wpisać w historię i mam wrażenie czasami, że nie dobrymi rzeczami, tylko najlepiej wciągnąć, znaczy nie najlepiej, najgorzej, wciągnąć wojnę społeczeństwa, a młodzi zginą na wojnie. Ja jako matka tego nie chcę, bo też mam syna dwadzieścia dwa lata, a córę osiemnaście. Nie chcę, aby żadne z ani moich dzieci, ani państwa dzieci cierpiały, ginęły. Dlatego była ta akcja i dlatego tu jest ten pokój. Bo to jest kolejna rzecz tego, żebyśmy mogli się dalej rozwijać. Jak zostaniemy wciągnięci w wojnie, to już nigdy dalej nie pójdziemy, tylko stracimy nasz naród i państwo.
Poza tym Bydgoszcz ma pięknego patrona, Kazimierza Wielkiego. Jest to jeden z polskich władców, który rozbudował Królestwo Polskie i toczył jak najmniej wojen w historii. Potrafił się dogadać z każdym, nawet z wielkim mistrzem zakonu krzyżackiego. To jest władca, który prowadził najmniej wojen.
No to straszne, to straszne, bo przecież patrząc na ministra wojny, pana Sikorskiego, który chciałby prowadzić wojnę ze wszystkimi, to dopiero jest siła i wodzostwo narodu.
I jak stawia młot.
Także normalnie minister spraw zagranicznych jako szef dyplomacji powinien łagodzić i szukać sposobu rozwiązania konfliktu, ale my mamy ministra obrony narodowej, który udaje, że broni, bo pakuje plecak, i ministra wojny, który wypowiada wojnę, w konsekwencji czego za chwilę będzie dylemat, co my mamy ze sobą zrobić. Ale jeszcze raz powtarzam, dajemy na to pełne przyzwolenie.
Dobrze, może jakiś dalej? No, to siódme. Siódemkę już Państwo Z panem doktorem. Gospodarka i dobrobyt. Aby chciało nam się żyć razem i aby razem żyło nam się dobrze. Aby bezpieczne i dostatnie życie było udziałem większości obywateli, tych, którzy tego chcą i wnoszą wkład pracą, inwencją, przezornością, podejmowaniem ryzyka, a nie było zarezerwowane dla oligarchii, wybranych grup powiązanych z władzą i gospodarkami kolonizującymi, kolonizującymi. Aby nie było w Polsce biedy. Abyśmy byli odważni, patrzyli w przyszłość, nie mieli kompleksów i nie marnowali szans. Abyśmy myśleli wielkimi projektami. Abyśmy rozwijali kapitał społeczny i patriotyzm gospodarczy. To jest przyszłość. Chodzi o to, że my bardzo dużo patrzymy w przeszłość i przeszłość i historia są piękne, cudownie je znać i cudownie jest wkładać różnego rodzaju historie z przeszłości, ale kluczem jest przyszłość. Panie doktorze, coś o gospodarce i dobrobycie?
Nie, ja zgadzam się z panią doktor, także nie będę pogłębiał Państwa rozgoryczenia, rozgoryczenia w kontekście tego, co moglibyśmy zrobić, a tego, z czym mamy do czynienia. Dla mnie te słowa obudź się Polsko i bez kompleksu, szczególnie bez kompleksu, jest warunkiem podstawowym, żeby zrobić wielkie rzeczy. Ja pracuję z ludźmi, którzy robią duże projekty na poziomie krajowym, europejskim. Teraz też pracuję nad dużym projektem europejskim na takim poziomie ponadnarodowym w kontekście profilaktyki zdrowotnej. Państwo myślę, że w ciągu pół roku o tym już się dowiecie i będę to mocno prezentował. Ale dlaczego to jest możliwe? Dlatego, że ludzie, którzy to tworzą, mają wyobraźnię. Potrafią wyjść ze schematu, czy potrafimy wyjść ze schematu blokowania siebie tylko i wyłącznie do takiego małej przestrzeni, małego pudełka, w którym jak mysz mogę poszaleć w określony sposób zdefiniowany przez tego, kto te pudełko wytworzył. Więc chyba to jest najważniejsze, żebyśmy my ze swojej strony otworzyli się na prawo robienia wielkich rzeczy. Przed nami był Kościuszko. Kościuszko robił duże, wielkie rzeczy, wykraczające poza prawo dawane mu do robienia czegokolwiek. Przed wojną w każdym domu był obraz Kościuszko, Tadeusza. A gdzie dzisiaj on jest? A może warto odnaleźć, I zacząć wieszać piękny obraz Tadeusza Kościuszko. A wtedy jest punkt odniesienia. A my nie mamy w domach punktu odniesienia. Musimy mieć ten punkt odniesienia, żeby było, była możliwość uwierzenia w to, że, że możemy robić duże rzeczy. Więc życzę Państwu na co dzień Tadeusza Kościuszko. Patriotyzm gospodarczy i Polaków. To jest bardzo ważne. To jest raport, który zrobiliśmy z panią doktor Katarzyną Bąkowską e, za pieniądze prywatne. No, pomógł nam Ryszard Florek zrobić z firmy Fakro. E, macie Państwo takie pytanie. Jeżeli ma, jeżeli, jeżeli jeśli ma Pan do wyboru produkty, usługę polskiego lub zagranicznego przedsiębiorcy, wybiera Pan. I zobaczcie Państwo, dobrze widzę, sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt cztery, tak? sześćdziesiąt cztery procent chcemy nasze. Chociaż jak widać, część nie chce nasze. Ale ważne, że sześćdziesiąt cztery procent preferuje, żebyśmy zrobili coś na bazie naszych wartości, naszego, naszych produktów. A chyba najważniejszy wniosek z tego raportu jest o tym, byśmy budowali globalne przedsiębiorstwa. Żebyśmy przestali gloryfikować, jak się w Polsce mówi, że my jesteśmy fajni, bo mamy dużo mikro, małych przedsiębiorstw. Mikro, mały jest słaby. Przyjdzie wiatr, przyjdzie woda. Globalny jest duży, bo przyjmuje nadwyżkę. Nadwyżkę, którą robią ci, którym nie daje się tego konsumować, czyli mikro i mali. Polecam, drodzy Państwo, to jest praca domowa poza naszymi książkami. Mam nadzieję, że Państwo z nią się, z nimi się zapoznacie. Proszę sobie znaleźć taką książkę Wiek kapitalizmu inwigilacji. Jak Państwo znajdziecie taką książkę, to proszę nie tylko ją znaleźć, ale przeczytać. I proszę sobie uświadomić jedną rzecz, że ta książka była pisana w dwa tysiące siedemnastym roku. Jak Państwo przeczytacie tę książkę Wiek kapitalizmu inwigilacji i uświadomicie sobie, że to, co czytacie, to jest opis dwa tysiące piętnastego roku i uświadomicie sobie, że jest rok dwa tysiące dwudziesty piąty, to proszę siedzieć twardo na krześle, bo można zemdleć. Jak człowiek zrozumie to, co z nami się dzisiaj robi. Żadna decyzja, żadna decyzja, którą podejmujecie, nie jest już wasza.
Wam się, nam się tylko wydaje. Wszystko, co kupujemy, wszystko, w co inwestujemy, wszystko jest mechanizmem opartym na totalnej anihilacji i wysterowaniu naszych zachowań. Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Człowieka można wykreować, człowieka można zanihilować. Ja dokładnie to w czasie kilku miesięcy kampanii wyborczej odczułem na sobie. Anihiluje się człowieka, człowieka nie ma. Tak się robi. Więc proszę, mit kapitalizmu i anihilacji, a potem Państwo wrócicie do naszych raportów i zrozumiecie, o co my walczymy.
Arturze, a jeszcze mogę zacząć, bo mieliśmy... Mogę jeszcze? Okej, przepraszam, może dobrze. Tak, w książce też znajdą Państwo sporo o gospodarce. Już nie będę tak omawiała, ale może dwa bardzo ciekawe wywiady z profesorem Jerzym Żyżyńskim i profesor Elżbietą Mączyńską. I tak jak Państwo widzą, pytania są e, takie dotyczące tego, co dla nas najważniejsze. Tak, czy na przykład, czy Polska i Polacy po osiemdziesiątym dziewiątym roku osiągnęli sukces gospodarczy i dobrobyt taki, który mogli osiągnąć, czyli maksymalny, czy też nie i dlaczego? Czy też, e, czy w tej chwili możemy wyjść z tej podrzędnej roli? Tutaj mówimy o, tym, o tej roli w cyklu produkcji e, produktu, czyli tylko najtańszego wykonawstwa. Czy aktualnie obowiązujący system podatkowy w Polsce jest sprawiedliwy? Więc tych pytań w książce, które są także od strony gospodarczej, jest dużo. Z doktorem rozmawiam w tej książce mało o gospodarce, bardziej filozofii państwa.
No bo są więksi. Panie doktor. Profesor Jerzy Żyżyński nie jest może najbardziej znanym ekonomistą, ale odnosimy wrażenie, że chyba dziś współcześnie najmocniejszy. Profesor Mączyńska, szefowa Honorowa Polskiego Towarzystwa Ekonomicznego, ogromna wiedza, ogromna świadomość. Ludzie, którzy pokazują, jak zmarnowaliśmy trzydzieści lat, dokonując transformacji na zasadach właśnie kupienia sobie licencji na przyszłość od tych, którzy chcieli dokładnie ukształtować model rozwojowy i służebność państwa polskiego. Znikanie Rzeczypospolitej Polskiej jako państwa i transformacja Unii Europejskiej w super państwo, pani doktor, proszę z tego wytłumaczyć.
Tak, czyli ósmy punkt naszego dekalogu, czyli własne państwo. Bez państwowości przestaniemy być narodem, a staniemy się grupą etniczną zarządzaną przez innych. Własne państwo to gwarancja realizacji interesu narodu i każdego członka.
Naród odróżnia to od grupy etnicznej to, że ma własne państwo. Teoretycznie w definicji jest to, że w przeszłości także, ale chyba nikt z nas nie chciałby, żeby to było w przeszłości, bo już nie mieliśmy swojego państwa w wieku, w którym tworzyły się obecnie najsilniejsze państwa i narody, czy w wieku dziewiętnastym. To jest taki, szanowni Państwo, bo państwo może to jest instytucja, ale jednym z jej elementów jest to, że prowadzi polityki publiczne w różnych obszarach. Ja zaproponowałam w jednej z moich prac naukowych taki konglomeratowy model polityki publicznej państwa w perspektywie zarządzania publicznego, w której, jak Państwo widzą, są różnego rodzaju polityki, które prowadzi państwo. Ja tego nie będę tak teraz sposób naukowy omawiała. Ale to ja zapytam doktora. Panie doktorze, którą z tych polityk, o której z tych polityk dziś decydujemy samodzielnie?
Znaczy jeszcze, drodzy Państwo, jeszcze polityka monetarna, czyli to, że mamy bank centralny własny. I dlatego Państwo widzicie ogromny atak na bank centralny, na prezesa Narodowego Banku Centralnego. No bo trzeba odebrać ostatni obszar swobody.